Wnoszę o zaniechanie zwrotu sprawy do prokuratury, albowiem nie byłoby to do, z dobrem dla toczącego się postępowania, które już jest długotrwałe.
Prokurator, mając chyba już od dwóch miesięcy, tak jak my wszyscy, informację o tym, czemu będzie poświęcone to posiedzenie i prosi o jeszcze kolejne siedem dni na zajęcie stanowiska pisemnego, to tego nie rozumiem. Bo albo mamy sprawnie toczyć ten proces, albo mamy kolejne pisma wymieniać i kolejny czas na to, aby się nad problemem zastanowić. Ja uważam, że <clears throat> Sąd Apelacyjny w Szczecinie, pomimo tego, że nie zwrócił sprawy do prokuratury, a w pisemnych motywach, szczególnie zwracam tutaj uwagę na karty od dziewięćdziesiąt do mniej więcej sto dwa, e, poddał tak szerokiej, zgodnej zresztą ze stanowiskiem obrony krytyce stanowiska sądu pierwszej instancji, a przede wszystkim treść materiału dowodowego, jego jakość i charakter, że w zasadzie nie pozostaje nam żadna inna decyzja, jak zwrócić tę sprawę do prokuratury i wydać postanowienie zgodne z rozważaniami, które sąd czynił, zawiadamiając nas o dzisiejszym posiedzeniu.
No ja jestem zdziwiony, że po dziesięciu latach, czy ponad dziesięciu latach prowadzenia dochodzenia przez prokuraturę, prokuratura potrzebuje jeszcze siedmiu dni, żeby napisać pismo procesowe przeciwko zwróceniu tego do ostatecznego wyjaśnienia przez prokuraturę. No to tylko świadczy o tym, jak ten akt oskarżenia był przygotowany.